Aladyn. W pewnym mieście, wśród pustyni, gdzie świt żarem wita ludzi, żył ubogi, smutny krawiec, co się szyciem płaszczy trudził. Miał on syna, Aladyna, co urwisem był nie lada. Ojciec chciał, by został krawcem, by wspaniale igłą władał. Gdy Aladyn lat piętnaście skończył, nadal łobuzował. Nie chciał trudnić się krawiectwem i przed ojcem wciąż się chował. Stary krawiec ze zgryzoty umarł szybko w samotności, a Aladyn został z matką, choć nieczęsto w domu gościł. Aż pewnego dnia do miasta przybył kupiec tajemniczy. Był on sławnym czarodziejem, co się w czarnej magii ćwiczył. Szukał on cudownej lampy, pięknej i zaczarowanej. Szukał chłopca, Aladyna, co z podziemi ją dostanie. Dostrzegł go, gdy młodzieniec znowu włóczył się po mieście i pomyślał: to ten chłopiec jest, spotkałem go nareszcie. Opowiedział mu historię, że jest jego stryjem drogim, kupił szaty mu bogate i piękne buty na nogi. Potem poszedł z nim do miejsca, gdzie są lochy i podziemia. W nich cudowna, piękna lampa, która życie w mig odmienia. Chciał, by chłopak mu natychmiast przyniósł grzecznie lampę cudną, po czym miał go pozostawić tam, gdzie jest ciemno, szaro, brudno. Postanowił go porzucić w lochach ciemnych i nieznanych, aby chłopiec tam pozostał, aby został zapomniany. Tam do śmierci miał Aladyn błądzić bez żadnej pomocy. Zły był bowiem ten czarodziej. Kłamał w dzień i kłamał w nocy. Szli za miasto. Za bujnymi, przecudnymi ogrodami stryj posłuchał Matki Ziemi, co wabiła go dźwiękami. Chciał rozpoznać, gdzie jest cudna lampa, która mieści czary. Na piasku miejsce zaznaczył, nazbierał gałęzi starych i rozpalił tam ognisko. Ziół pachnących też dorzucił. Wyszeptał jakieś zaklęcie, cztery razy się obrócił. I zaczęły dziać się czary. Dym po ziemi wił się nisko, strzelił piorun, ziemia pękła i płonęło wciąż ognisko. Pokazały się drzwi wielkie, do podziemi prowadzące, w świat, gdzie nigdy nie zagości ani księżyc, ani słońce. Tam są skarby nieprzebrane, no i wszystkie będą twoje. Dam ci jeszcze pierścień złoty, tylko spełń życzenie moje. Stanął mężny nasz młodzieniec tuż przed żelaznymi drzwiami.
To ja jestem Aladynem, przemówił tymi słowami. Drzwi otwarły się, a potem były drugie, marmurowe. I znów chłopiec się przedstawił i zobaczył cuda nowe. Widział perły jak orzechy na zaczarowanych drzewach i oślizgłą pleśń na murze, w brzydkich tonącą powiewach. Zerwał chłopiec kilka pereł, podszedł pod drzwi hebanowe. Też przedstawił się radośnie, wysoko unosząc głowę. A za drzwiami były drzewa szmaragdowe, rubinowe, także jasno rozświetlone niskie krzewy topazowe. I tak jak poprzednim razem, zerwał chłopiec garść kamieni, bo z nich każdy jasno świecił i się ciepłym blaskiem mienił. Podszedł wreszcie nasz Aladyn do błyszczących drzwi miedzianych, bardzo ciężkich, bardzo mocnych, na sześć zamków zamykanych i zawołał: To Aladyn, otwórzcie się drzwi miedziane! Otwarły się drzwi ogromne, a za nimi rosły drzewa brylantami obsypane. Zerwał chłopiec garść brylantów. Taka przyszła mu ochota. No i poszedł, a tuż przed nim mur i drzwi z samego złota. Znów zawołał swoje imię, drzwi puściły w okamgnieniu. Wszedł i ujrzał mur, a w murze piękną lampę we wgłębieniu. Wziął więc lampę, zgasił płomień, przeszedł wszystkie trzy ogrody i począł się raźno wspinać na wiodące w górę schody. A czarodziej, widząc lampę, kopnął w głowę Aladyna. Ten nie oddał mu przedmiotu, więc zły człowiek świat zaklina. Zniknął otwór i zamknęła się nad Aladynem ziemia. Chłopiec został sam, bezradny, w tonących w mroku podziemiach. Złożył ręce i pomodlił się w swym smutnym położeniu. I niechcący potarł pierścień. Duch złoty był w tym pierścieniu. Popatrzył na Aladyna, ukłonił się ze trzy razy i powiedział: Oto jestem i czekam na twe rozkazy. Złoć się, złoć się, duchu złoty, gdyż ja wielkie mam kłopoty. Stryj mnie zamknął w tym podziemiu. Mam ze strachu zimne poty. Czego żądasz? Mów, a zaraz spełnię twoje przykazanie. Chcę wyjść szybko z tych podziemi i jak rzekłem, niech się stanie. Ledwo miły nasz Aladyn wypowiedział słowa swoje, znalazł się na pięknej łące, wokół kwiaty i pszczół roje. I do domu wrócił chłopiec, złożył w kąt drogie kamienie, nie znał bowiem ich wartości, choć cieszyły go szalenie. Nie mieli w domu pieniędzy. Martwiła się chłopca matka, bo nie było w domu chleba, kaszę zjedli do ostatka.
Kiedy chłopiec wziął swą lampę, duch błękitny z niej wyskoczył i powiedział: Rozkazuj mi, Aladynie, w dzień, a także w ciemnej nocy. Błękitniej mi, duchu piękny, i rozświetlaj mój dom cały. Proszę cię, by na mym stole pełne jadła misy stały. Ledwo wyrzekł to życzenie, w domu jaśniej się zrobiło, a duch przyniósł stół ogromny, na nim wiele potraw było. I zastawa szczero złota, i kielichy kryształowe. Już Aladyn żył w dostatku i miał wciąż potrawy nowe. I tak żyli już szczęśliwie Aladyn i jego matka. A dzień każdy opływali w dobrobycie i w dostatkach. Kiedyś Aladyn usłyszał, że jutro obok ich domu piękna przejedzie księżniczka, tu nad rzekę, po kryjomu. Następnego dnia, nad ranem, wybiegł z domu jak szalony. Ukrył się w szuwarach rzecznych, no i czekał zachwycony. Przybyła księżniczka śliczna, z twarzyczki zasłonę zdjęła i w błękitne fale rzeki patrzeć uważnie zaczęła. A twarz miała niby anioł. Słodki uśmiech, piękne oczy. Patrzył z szuwarów Aladyn i całkiem się zauroczył. Ona chłopca nie widziała, buzię swoją znów zakryła. I choć zaraz odjechała, w sercu Aladyna była. Chłopiec poprosił więc matkę, aby poszła do sułtana i o rękę jego córki prosiła wielkiego pana. Zaniosła mu wszystkie skarby, które chłopiec wziął z podziemi, gdyż już poznał wartość wielką tych lśniących drogich kamieni. Poszła matka prosić pięknie sułtana o córki rękę. Wysypała przed tron władcy wszystkie lśniące skarby piękne. Sułtan szczerze się zachwycił, lecz warunki swoje daje. Niech Aladyn w swych staraniach o księżniczkę nie ustaje. Niech czterdziestu mi służących przyśle zaraz do pałacu, a każdy ma mieć szkatułę z klejnotami w pełnym blasku. Niech czterdziestu mi poddanych przyniesie kwiaty nieznane i na czele ma iść rycerz, grający hymny pochwalne. Potarł chłopiec lampę starą. Duch błękitny się pojawił, a Aladyn mu życzenia sułtana szybko przedstawił. Poprosił jeszcze o piękne i bogate, lśniące szatki dla siebie i dla swej drogiej i kochanej bardzo matki. I duch spełnił te życzenia. Już przed chatą orszak stoi. Są służący z klejnotami, kosze kwiatów, rycerz w zbroi. I przyszli pod tron sułtana. Złożyli prezenty liczne, rycerz grał na trąbie złotej, co śpiewała pieśni śliczne. Wybiegł wprost do Aladyna sułtan, zachwycony wielce. Będziesz, chłopcze, moim zięciem, bo masz złote, hojne serce.
Kocham bardzo twoją córkę, najpiękniejszą w całym kraju. Muszę jej zbudować pałac, jakiego inni nie mają. I przywołał znów Aladyn z lampy ducha błękitnego. Poprosił o piękny pałac, by zbudował go dla niego. I nad ranem, kiedy słońce złociście jasno wschodziło, przed oknami władcy stanął pałac piękny, że aż miło. Sułtan bardzo się ucieszył, włożył nawet okulary i patrzył, patrzył na pałac, co bogaty był bez miary. Zaraz wydał moc rozkazów. Młodym piękny ślub wyprawił, a sam stojąc na tarasie, widokiem pięknym się bawił. I mówił wtedy do siebie: Jakież piękne moje życie! Mam swój taras, a tuż przed nim pałac lśniący znakomicie. Mogę co dnia go oglądać, widzieć szczęście córki mojej i pięknego Aladyna, co jej serce oddał swoje. Dowiedział się o tym szczęściu zły czarodziej, groźny, stary, i podstępnie chciał odebrać lampę, która czyni czary. Stanął kiedyś pod pałacem, zaczął głośno wykrzykiwać. Dam dwie nowe lśniące lampy za zniszczoną. Komu zbywa? Usłyszała to księżniczka. Wzięła lampę pełną czarów i zaniosła staruchowi, lecz nie miała złych zamiarów. Wtedy czarnoksiężnik stary potarł lampę. Zbłękitniało. Duch błękitny z niej wyskoczył i stało się, co się stało. A czarodziej mu rozkazał przenieść pałac Aladyna na sam środek wielkiej puszczy, co w Afryce się zaczyna. Duch błękitny więc natychmiast spełnił wiernie te rozkazy. A on cieszył się z tej zemsty, podskoczył w górę trzy razy. Gdy nazajutrz wyszedł sułtan na swój taras, zaniemówił. Nie było bowiem pałacu, który kochał tak i lubił. A z pałacem znika córka, jedynaczka, cud dziewczyna. To z pewnością niecna sprawka mego zięcia Aladyna. Uwięzili Aladyna na rozkaz władcy, sułtana. Chłopiec modlił się w więzieniu co dnia od samego rana. Znów niechcący potarł pierścień, który wciąż na palcu nosił, i pojawił się duch złoty, a Aladyn go poprosił, by przywrócił mu ten pałac oraz jego miłą żonę. Niestety, twoje życzenia nie mogą zostać spełnione. Duch błękitny jest silniejszy. Mogę jednak przenieść ciebie do pałacu i twej żony pięknej, jak gwiazda na niebie. I Aladyn znów się znalazł w swym pałacu w jednej chwili, czule się przywitał z żoną, długo ze sobą mówili.
Zaczaił się w wielkim holu na czarodzieja mściwego. Zabrał lampę i poprosił zaraz ducha błękitnego, aby ten znów pałac przeniósł obok siedziby sułtana. Uradował się więc władca, widząc pałac już od rana. Powitała swego ojca księżniczka bardzo serdecznie, wyjaśnili mu tę zemstę czarodzieja złego grzecznie. Ucieszył się więc nasz sułtan, bo był władcą sprawiedliwym. Rozprawił się z czarodziejem, złym, okrutnym, bardzo mściwym, wtrącił zaraz go do lochu, by nie krzywdził dobrych ludzi. A Aladyn ze swą żoną co dnia się szczęśliwy budzi.